Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na taki bardzo szybciutki haul. Z racji tego, że no też już filmy z Mierzymy nie pojawiały się tak często, no ze względu też trochę na kolano, więc y, dlatego też te filmy się nie pojawiały. Bardziej zaczęłam się troszkę skupiać na tych testach makijażowych, ale nie zabraknie mierzymy, bo to jest przewodni temat na kanału, więc tutaj nie martwcie się, filmy będą się pojawiały. Ostatnio też były święta, wiecie, Sylwester i tak dalej, to był taki czas, gdzie no w większości, zresztą wszyscy gdzieś tam jednak trochę odpuszczamy i, i skupiamy się na innych rzeczach, ale przechodząc do tematu, mam kilka rzeczy, w sumie sukienki głównie. Teraz też ruszyły promocje, dosyć duże wyprzedaże. Fajnie, że sklepy teraz muszą już od tego roku pokazywać cenę ostatnią sprzed trzydziestu dni, żeby po prostu nie oszukiwać klientów, że nagle, wiecie, jest promocja. Chociaż tak jak kiedyś już Wam pokazywałam wielokrotnie, chociażby, nie wiem, z Sinsaya, z Mohito, były pozaklejane etykiety z, z prawdziwymi, znaczy z pierwotnymi cenami i były właśnie pozaklejane takimi białymi naklejkami, żeby klient nie doszukał się ceny, y, która właściwie była no, dużo niższa y, niż ta, co na przykład y, zapłaciłam w sklepie internetowym. Także jeżeli jesteście ciekawi, co mam Wam do pokazania, to koniecznie zostańcie dalej, nie zapomnijcie o subskrypcji. Naciśnijcie sobie też dzwoneczek, bo wtedy YouTube Was informuje o nowych filmach. I ostatnio też przerzuciłam się trochę na TikToka, także serdecznie Was też tam zapraszam. Powiem Wam, że chyba teraz najczęściej siedzę właśnie na tym TikToku, bo bardzo zaciekawiły mnie te krótkie filmiki. Właśnie bardzo fajne to jest i też chciałabym wprowadzić takie testy pojedynczych produktów właśnie w formie takiego trzyminutowego filmiku. Bardzo mi się to spodobało od momentu, gdy wrzuciłam pierwszego swojego TikToka, bo tak to powiem szczerze, że mm, zanim ja w ogóle zainstalowałam TikToka, zanim, mm, zanim ja wrzuciłam swój pierwszy film, to nie siedziałam w ogóle na tym i zawsze gdzieś mi się dawało, weź, po co ci to, a na co ci, nie, nie, to jest głupie, bez sensu. A powiem wam, że jak ja wrzuciłam swojego <laughs> pierwszego TikToka, to y, aplikacja mnie wciągnęła. Na tyle y, bardzo mi się to podoba, oczywiście pomijając te głupoty y, i takie durne filmiki, no to y, bardzo można dużo się dowiedzieć takich wartościowych i konkretnych od razu na konkretny temat, co też mi się bardzo podoba. I powiem szczerze, że też chciałabym tam wrzucać takie, powiedzmy, krótkie, no bo krótkie, no bo tam tylko trzy minuty, ale to jest na tyle fajne, że na przykład, nie wiem, zrobić sobie test tylko podkładu, test tylko tuszu, wiecie o co chodzi, takie treściwe, konkretne o danym produkcie, co też bardzo mi się to podoba. Koniecznie dajcie mi znać, czy, czy interesujecie się, czy oglądacie, czy siedzicie na TikToku, czy też Was dopiero niedawno to wciągnęło, także dajcie mi koniecznie znać. Dobra, działamy.
Ja mam ceny, w sumie dwie rzeczy mam, które były na promocji. Resztę zamawiałam z nowych kolekcji już jakiś czas temu. Ta paczka, powiem Wam szczerze, że leży mi od grudnia, więc dlatego chciałam Wam nagrać, bo te rzeczy widzę, że są nadal dostępne i mogą być już teraz na promocji. Oczywiście, jak zawsze, <laughs> zawsze to mówię, że linki wraz z cenami na moment kliknięcia w link będzie niżej w opisie, także koniecznie sobie zerknijcie, jak Wam coś wpadnie w oko. Powiem Wam, że ja dzisiaj mam tylko i wyłącznie, aż sama się dziwię, sukienki. Także dobra, lecimy. I ja już w ogóle mam kolczyki na sobie też z Reserved. Jest to jeden z kompletów, mam i drugi. Drugi zamówiłam z tego względu, że właśnie nie wiem, czy nie zostawię je sobie dla siebie, w razie czego jakby coś się z tymi podziało, ewentualnie może dla kogoś na prezent. A tutaj one wyglądają tak, nie patrzcie na pazury, bo jestem w trakcie odbudowy. Zobaczcie, no przepiękne są, prze, przepiękne. Tutaj mam zdjęte już z folijki. Tu są takie przepiękne jakby łezki, coś takiego. Żałuję, że te łezki nie da się przymocować tak, żeby ta łezka, wiecie, tak szła i tak się tutaj zatrzymała w miejscu, wiecie o co chodzi. Właśnie szkoda, nie utrzymuje się to, niestety te kolczyki opadają, próbowałam już na wiele sposobów, ale nie. Mam też buty, które niestety, ale już zdążyłam sobie przymierzyć, ponieważ potrzebowałam właśnie wtedy, jak zamawiałam, czyli w grudniu, bardzo pilnie potrzebowałam butów, bo w sumie zaczęła się wtedy już taka, no może zima, nie zima, nie, ale już były zimne dni, były takie mrozy przecież. Olśniło mnie, że potrzebuję mieć buty. I bardzo mi się spodobały dwie pary butów. Jedną z nich już noszę. Buty na takiej traktorowej podeszwie, ale uważam, że są świetne. Pasują wręcz do wszystkiego. Do szerokich nogawek, do wąskich nogawek, do sukienek właśnie, takich maxi sweterkowych. Mega to wygląda. Do sukienek krótkich. Uważam, że wyglądają mega petardycznie. Bardzo mi się one spodobały i one też są bardzo, bym powiedziała, że wytrwałe i nie przemakają przede wszystkim, bo jak były ostatnio, wiecie, takie mrozy, później odwilż, powiem Wam, że chodziłam w tych butach i nie przemakały. Dwa, co jest ogromnym plusem, jest to, że jest bardzo dobrze wypełniony misiem i są bardzo ciepłe, bo jak były mrozy i gdzieś tam trzeba było wyjść, no to ym, faktycznie było mi w nich bardzo ciepło. Normalnie noszę stopki cieniutkie, wiecie, to co się nosi w lecie, to się nosi w zimie, nie? Ale naprawdę mówię Wam, że robią robotę. One w normalnej cenie kosztują sto sześćdziesiąt złotych, zaś drugie to są już całkowicie białe, też na traktorowej podeszwie. Tamte to mają takie wykończenie a la skórka, a te tutaj mają takie materiałowe wykończenie. No i niestety będzie problem z czyszczeniem. No i niestety są dużo za małe, noga mi nie wejdzie, a mam tutaj rozmiar trzydzieści osiem czy trzydzieści dziewięć. Tak, tutaj mam trzydzieści osiem i niestety tutaj noga mi no siłą wyższą nie wejdzie, choćby nie wiem, nie wiem co. I bardzo żałuję, bo podobają mi się te buty. No i one mają nieco dłuższą Cholewkę. Dla porównania pokażę Wam. Te mają bardziej taki kremowy odcień, taki, a te są bardziej takie ecru, takie już w białą tonację idą. No i zobaczcie, no i cholewka jest, jest krótsza, chociaż te wyglądają bardziej tak, no tak smukło, wiecie, tak wręcz bym powiedziała tak wyszczuplająco. Natomiast stwierdziłam, że nie będę zamawiała rozmiaru większego, bo jest dostępna pełna rozmiarówka. No ale właśnie ze względu na tutaj to czyszczenie, one będą się bardzo brudziły, wystarczy, że nie wiem, będzie jakaś chlapa, błoto. One kosztowały sto dziewiętnaście złotych. Czas na ciuszki. I tak, pierwsza rzecz, którą mam, to jest taka oto sukieneczka, sweterkową sukienkę. Ona jest takiego kroju midi, bo ona nie zakryje nam kostek. Mi ona wypada tak, no trochę bym powiedziała za łydkę, a mam metr sześćdziesiąt trzy wzrostu. Rękawki mi się też bardzo podobają. Co nie zauważyłam na stronie, to że ma tutaj wycięcie po lewej stronie, więc tutaj mamy wycięcie dosyć, jeżeli chodzi o długość, no to tak na długość to mamy, pokażę Wam jak ona wygląda. Natomiast w całości no prezentuje się fajnie, materiał jest bardzo, bardzo przyjemny, bardzo miły w dotyku. I zaraz sobie sprawdzimy skład. Nie pamiętam, czy ona miała mieć coś z domieszką wełny. Kosztowała sto dziewiętnaście złotych, ona nie była na żadnej promocji. No i niestety mamy tutaj dziewięćdziesiąt siedem poliestru i trzy procent elastanu. Elastanu faktycznie, elastan jest bardzo wyczuwalny, ponieważ jest bardzo, bardzo naciągliwa. I ja mam ją w rozmiarze S, a wygląda no, na co najmniej M K, L K, nawet się spokojnie wciśnie, a nawet bym powiedziała, że X L K, więc wypada bardzo, bardzo oversize'owo. No i ta szarość bardzo mi się podoba, także już zobaczycie w całości, bo wiem, że nie widać jej po prostu teraz w całości, więc już za chwilkę zobaczycie. Spoko. Muszę Wam powiedzieć, że e, fajna, lekka. Myślę, że fajna by była też do latania tak na co dzień po domu. Mi się ona bardzo podoba i sobie ją na pewno zostawię. No i jak już jesteśmy przy sukienkach też y, takich sweterkowych, to mam y, identyczną jak ta szara, z tym, że tutaj takim wykończeniem prążkowanym. Zobaczcie, tak to wygląda. Y, I ona ma, mam wrażenie, że ma delikatnie krótsze rękawy. No i tutaj już jest zakończona takim golfikiem. Bardzo mi się spodobało, bo to jest taki kolor kawy z mlekiem, takiego cappuccino. Myślę, że, że fajnie ona by wyglądała właśnie do albo długich kozaków, albo właśnie do tych botków, które mam. I tutaj ona w składzie chyba, nie wiem, czy przypadkiem nie miała coś z wiskozy. I też ma wycięcie z lewej strony. Ma coś z wiskozą, bo tak, mamy sześćdziesiąt osiem poliestru i trzydzieści dwa procent wiskozy. No i ta ma taką fakturę. O.
No i ta trochę już tak średnio się w niej czuję. Tutaj fajny golfik, fajny. Ale tutaj to już tak średnio. No i tu jest, kurde, cyganeczka Madzia. Cyganeczka Madzia zamówiła sobie sukienkę w kwiaty, czarną sukienkę w czerwony kwiat, w czerwone róże. I kiedyś już mierzyłam takich sukienek wiele i gdzieś tam zawsze twierdziłam, że to jest nie dla mnie, że właśnie wyglądam jak cygan. I, i, ale bardzo mi się ona spodobała, z tego względu, że jest bardzo, bardzo, no zobaczcie, przepiękna, przepiękny rękaw, oczywiście w postaci bufki, co ja bardzo lubię. Mamy też tutaj taki kołnierzyk i mamy dekolt i tutaj w dekolcie mamy takie dwa, nie, to nie są guziczki, nie, są, są tutaj dwa guziczki, o, widzicie? Tak ona wygląda. Ma tutaj ściągacz, Ma ściągacz w pasie, no i jest maxi. Zobaczcie, no przepiękny materiał. Ma tutaj ona oczywiście podszewkę, e, taką e, bardzo też taką jak tiul, coś takiego, o, coś takiego. E, bardzo mi się ona spodobała, serio. Spodobała mi się właśnie ze względu na to, że ma ten ściągacz w pasie, modelka wygląda pięknie w tej sukience, strasznie mi się ona spodobała. E, I stwierdziłam, że dobra, zamówię, a może okaże się, że będę w niej ładnie wyglądała. Naprawdę. Mega mi się ona podoba. Naprawdę sztos. Zaraz ją sobie przymierzę. Guziczki możemy sobie rozpinać, zapinać. Natomiast mogłam wziąć na pewno rozmiar mniejszą, ponieważ czuję, że jest za duża. Myślałam, że, że będzie właśnie problem z... Myślałam, że będzie problem z biustem, ale nie. Tutaj jeszcze mam dużo, dużo luzu, jak na Elkę, więc bardzo fajna, bardzo fajna. Przewiewna, lekka. Będzie świetna i na jesień, i na lato, i na zimę, także super. No i na koniec, bo jesteśmy już przy końcu, tak jak mówiłam, ten haul nie będzie jakiś mega długi. Została mi ostatnia sukienka, ona ma taki tutaj przepiękny wzór również, bardzo mi się spodobał. Nie zauważyłam, że te rękawki, że one mają tutaj taki dodatkowy jeszcze sznureczek, taki ściągacz jakby. Nie ma guziczka, tylko właśnie jest ten sznureczek. Rękawy takie też, mam wrażenie, że to będą tak, to będą takie, wiecie, bufki, bo tutaj nawet ten materiał tak, wiecie, tak idzie. O, widzicie? Tutaj jest tak podszyte i tutaj idzie. No. I tutaj oczywiście jest też y, taka mgiełka, bym powiedziała. Tutaj oczywiście jest podszewka, bardzo przyjemna w dotyku. Jest ta tutaj podszeweczka. No i ona ma taki dekolt z falbaną. Dekolt jest dosyć głęboki. Ta sukienka ma guziczki na całej długości. I oczywiście zakończona jest tutaj taką luźną, przewiewną falbanką i tutaj podszewka właśnie kończy się tuż przy samej falbance, także może być bardzo fajna.
Muszę Wam powiedzieć, że dekolt jest bardzo głęboki. Jeżeli nie lubicie, no to zresztą nie lubicie, no tutaj jak widzicie stanik mi się zaczyna już przebijać, więc no jest głęboko. Ale ogólnie podoba mi się ta sukienka. Bardzo przyjemna. Szkoda, że właśnie nie mogłam sobie przymierzyć tych sukienek na te długie kozaczki, które miałam z Reserved, ale no odesłałam je na reklamację, zobaczymy, jak mi to rozpatrzą, bo tam obcas się zaczął luzować i materiał zaczął pękać przy, przy zamku, więc zobaczymy. Bardzo jestem ciekawa, bo w Reserved w sumie nie reklamowałam nigdy. No jak widzicie, haul był bardzo szybki, nie było tych rzeczy dużo, ale myślę, że może gdzieś tam Was zainspirować. Jeżeli jesteście fankami sukienek, to myślę, że coś znajdziecie dla siebie. Dajcie znać, czy lubicie sukienki, czy raczej jesteście fankami spódnic, albo może jesteście tak jak i ja, spodniary, jak ja zawsze byłam, ja się nigdy nie wyobrażałam ani w sukience, ani w spódnicy i nikt nigdy mnie nie widział w takich rzeczach. Także dopiero to widzę, że to z wiekiem się wszystko zmienia, także i gusta. To by było na tyle. Dajcie znać, co Wam się podobało, czy zamawiacie w Reserved. No i zapraszam Was na Instagrama, na TikToka. No i nie zapomnijcie tutaj subskrypcji, jeżeli jesteście pierwszy raz. Bardzo Was zapraszam i widzimy się już w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa!